Wilk jest z rzeźnikiem. Ukryją się wśród terrorystów w mieście. Brawo będzie przeszukiwać dom po domu. Moi ludzie wam pomogą. Jeśli spróbują uciec w stronę gór, będą musieli ruszyć drogą Tarik Almut, z autostradą śmierci. Rosjanie zbombardowali ją podczas inwazji, zabijając uciekających ludzi. Na rozdrożu znajduje się wioska. Wysłałam Hadire i jego ludzi, by przygotowali tam zasadzkę. Aleksja dołączymy do nich i zajmiemy pozycje strzeleckie nad drogą. Będziemy czekać. Na Wilka. Autostrada jest pod nami. Hadir ma posiłki czekające na Wilka w zasadce. Jesteśmy tu dla Rosjan łatwym celem. Tak mamy mało czasu. Ludzie barkowa będą nas tropić. Stracił kontrolę, ale po nią wróci. Czekaj tutaj! Ruszajmy. Musimy odciąć Wilka przy przełęczy. Przed wojną w tej wiosce żyły rodziny, rozbrzmiewał śmiech. Śmiech to najlepsze lekarstwo. Opowiedz mi dowcip. Jak agenci CIA gotują zupę? No jak? Pod przykrywką. Nieźle. Chyba gorzej brzmi po arabsku. Nie opowiedziałeś go po arabsku. Miejcie je pod ręką. Tak jest. Hadir zajął dla nas dobrą pozycję. Mój ojciec nazywał Hadira lwem. Co mu się stało? Zginął w walce. Tędy, Alex. Hadir na nas czeka. Kazałam mu wziąć wszystko, co ma. Alex, zobacz. 3-3-8 Lapua. Przebija pancerz z 600 metrów. Sam ją złożyłem. Proszę. Masz. Niezła spluwa. Strzesz jej jak oka w głowie. A Odwdzięczy ci się tym samym. Dzięki, Hadir. W sam raz przy takiej odległości. Będę twoim obserwatorem, Alex. Jesteśmy teraz braćmi. Postaraj się, Alex. Musisz się położyć. Dzięki temu łatwiej wymierzysz. Spójrz przez lunetę karabinu. Musisz ją wyregulować. Wypatruj błyszczącego światła w pobliżu autostrady. Mam go. Teraz dostosuj przybliżenie. Już się robi pani komendant. Jak oficjalnie. Możesz wrócić do reszty. Tak jest. Nie zgub go. Mój oddział czeka w pobliżu drogi. Poszukaj mojego oddziału w wysokiej trawie. Tak, widzę. Pomogą nam, kiedy rozpocznie się atak. Priza, Ty, robimy tu Pionowa podziałka określa dystans. Każda kreska oznacza 200 metrów. temu, te Cel jest 400 metrów od nas. Celuj dwie kreski wyżej. Dwie kreski. Rozumiem. Wiatr będzie znosił twoje pociski. Patrz na flagi, by sprawdzić skąd wieje, i przesuń celownik w tym kierunku. Zrobione. I strzelaj. Podło. Zaklony. <laughs> Wita się z tobą, Alex. Mój brat to twój największy fan. Teraz spróbujmy z bardziej oddalonym celem. W oddali stoi niebieski dom. Widzisz go? Widzę niebieski dom. Na lodówce leży owoc. Dystans 600 metrów. Kiedy będziesz gotowy, strzelaj! Trafiony! <noise> Ma prawdziwy talent do zabijania owoców. Słyszałem to. Ja Hajałen. Uwaga, chłopcy! Teraz powinieneś mieć pewniejszą rękę. Pamiętaj, by wykorzystywać otoczenie na swoją korzyść. Flagi wskażą ci kierunek wiatru, a punkty orientacyjne pomogą ocenić odległość. Przyjąłem. Dobra, teraz wypatruj wrogów na autostradzie. Niedługo się pojawią. Na razie tylko wiatr. Mam coś. Przy żurawiu pompowym to tylko jakieś bezpańskie psy. Cały czas obserwuj drogę. Wilk wkrótce się zjawi. Wyjeżdża ze wschodu! Zrozumiałam. Nie atakować. Moi ludzie zauważyli pojazd. Po prawej. To może być wilk lub jego ludzie. Chyba wreszcie mamy towarzystwo. To zwiadowcy. Wstrzymaj ogień. Poczekaj na czysty strzał. Ali, widzisz ich? Widają się na dach. Obserwuj dach, Alex. Dwóch jest na dachu. Tak, widzę. 400 metrów. Kiedy będziesz gotowy, strzelaj. Dobre trafienie. Jeszcze jeden. Niezły strzał. Dwóch zwiadowców wilka mniej. Ali, możesz zaczynać. Hadir jest pomysłowy. Kazał im zastawić pułapkę. Alex, osłaniaj ludzi przy ciężarówce. Zabicie wilka nie gwarantuje, że odzyskamy gaz. To prawda. A co, jeśli go nie znajdziemy? Muszę. Witajcie, zaraz, Sarajciez! Będę tam! Masi, to Al będzie musiała przestawić tę ciężarówkę, żeby przejechać dalej. Poczekajcie, aż będą bliżej, i zdetonujcie ładunki. Widzę konwój na wschodzie, kuzynko. Przyjęłam. Do dzieła. Walczcie dzielnie, kuzyni. Już tu są, Alex. Z prawej strony autostrady. Trzy pojazdy Alcatali. Przyjęłam. Widzę. Nie strzelaj, niech wejdą w zasięg. Atakujemy. Nie. Czekajcie, aż się zbliżą. Jeszcze bliżej. No, śmiało. Widzą ją. Podchodzą do ciężarówki. Hadir! Obserwuję! Przygotuj się, Alex. Wysadź ciężarówkę, Alex! Do ataku! Do Na lewo Dobry strzał! Dobry strzał, Alex! Sprawdź okna! Dobry strzał. Ai, Ale... to, ai! Naucz się! Kosiłki wroga! Adir! wycofaj naszych! Nie powinniśmy się wydobywać! Zrób to! Wycofaj się, Ali! Wynoście się stamtąd! Ładuj silniki. Zatrzymaj ich. Celuj w silniki, Alex. Dobrze! Załatw Aleks! Wypatruj błysku wystrzału! Widzę cel. Leży! Jest jeszcze jeden mościsz, Alex. Aleks! Załatw obsługę! Mam ich na celowniku. Czysto! Cele wyeliminowane! Nie! Gdzieś tam jest jeszcze jeden moździerz! Nie mogę ich znaleźć! Co dokładnie widzisz? 600 metrów ruch obok niebieskiego domu. Mam ich! Już poni! Ciężarówka pułapka! Chcemy! Chcemy! Cele cztery! Zatrzymaj tę ciężarówkę, ale!

Dobrze strzelasz, Alex. Wilk musi być w drodze, inaczej nie wysyłaliby tu tylu żołnierzy zacznij podkładać ajdiki, bracie. Hadir i ja umocnimy pozycję, Alex. Idź do wschodniego bunkra i uzupełnij zapasy. Więcej ładunków wybuchowych, Hadir? Tego nigdy za wiele. Tak jak wcześniej. Jak wrogowie się zbliżą, wysadzamy. Uważaj na dystans. Alex, kapitan Price wywołuje cię przez radio. Mówi, że to pilne. Proszę. Echo 3-1 do dowódcy, Alex. Wilk uciekł z miasta w waszą stronę, Stopi. Rosjanie są tuż za Mamy kontakt z dowódcą. Głowy nisko, nie dajcie się zauważyć! jesteśmy w drodze. Zostańcie za osłoną. Ciały padły z autostrady. Mam go. Się wiatr. Mamy silny wiatr, musisz wziąć poprawkę. Cztery kreski w lewo. Szukam celu. Zmieszcza się. Mam go. Dobry strzał, Alex. Alcatala przegrupowuje się na autostradzie. To mógł być on. Krótce tu będzie. Siostro, dym! Biały dym po lewej! Alex, wymyśl coś! Zatrzymaj jej. Nie przestawaj, He's Wam Mam więcej no, zybać, broni w tak. ciężarówce! Ale, to... Aleks! Za mną! Tak. Ja cię prymienię, pszczuka! Chodź do mnie! Tak, dobra. Moja ciężarówka jest pełna potężnych materiałów! Obych! Pora ich użyć! Otwórz klapę, szybko! Będę osłaniać!

Siostro, no tak mnie! Jak mogłeś to zrobić? Nie było innego wyjścia, ale teraz wszystko może się zmienić. Nie, nie w ten sposób. Siostro, siostro, Alex! posłuchaj mnie. Wykradłem gaz Rosjanom, żeby nam pomóc tylko po to. Powiedz jej. Powiedz jej, Aleks.